No to co, lecimy w dalszą przygodę. Zobaczcie, tutaj mamy kolejny levele, słuchajcie, bo jak dobrze oglądacie moje filmy, to dobrze wiecie, że on kazał mi tutaj wbić na jakieś, nie wiem, rzeczy i mam przechodzić jakieś różne parkurencje i mam nadzieję, że uda mi się razem z wami to zrobić. E, więc co, moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. E, widzimy się, pamiętajcie, codziennie pod na każdych filmach. Ostatnio troszkę e, mniej tych filmów codziennie, ale reguła jest, że codziennie, więc patrzcie, śledźcie, a my przechodzimy, patrzcie, mapkę od on, którą on nam przygotował. No i mi tutaj nie idzie, słuchajcie. Zacząłem sobie nagrywać odcineczek, no i troszkę mam kłopoty z tym parkurem teraz już. Już na początku było łatwo, ale już teraz jest troszkę ciężej, tylko tutaj, aby w środeczek trafić. Cyk i jest gitara. Przechodzimy dalej, słuchajcie, przechodzimy dalej te levele wszystkie, które nie są zbyt ciężkie, ale też nie są jakieś łatwe. Mam nadzieję, że na samym końcu nie będzie nic takiego ciężkiego. Dobra, tutaj chyba. Tutaj, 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 tutaj. Eee, w to miejsce i jak widzicie jest ko- zakończony kolejny levelek. Eee, wiem, że wam się spodobał oczywiście ten odcineczek z tymi parkurami, więc ja w sumie nagrywam dalej go, nagrywam dalej, dalej, dalej. Co by tu dalej zrobić? Czy ja mam, mogę tam gdzieś skoczyć? Tylko bez sensu, bo później tutaj. Eee, no i co? Ewentualnie tu coś na dole jest. Nie wiem, zejdę. Tu coś jest, okej. Wchodzimy na górę, spróbujemy gdzieś skoczyć tym slime'em. Czy... Czy pyknie wskoczenie tutaj? Hmm. Tu może. Tam jest coś. Nie wiem. Spróbujmy doskoczyć może tam. Może to jest do zrobienia? Nie. Dobra, co dalej? Może tutaj. Okej. I tam był przycisk, widziałem. No i co z tym slime'em? Nic więcej? Halo? Halo? Co ja mam tu zrobić? To nie jest takie łatwe, panie bracie. Dobrze. Czy spróbujemy wskoczyć tutaj? A, to tak łatwo. Dobrze. Okej. I co? Dobra, rozwaliło się to. I teraz tak, tutaj, tutaj i tu jesteśmy. Ała, coś mi uderzyło jeszcze, nie wiem co. E, ten klocek chyba powstał, więc e, tyle. Dobra, idziemy lewą stroną, mamy jakiś labirynt, który nas gdzieś prowadzi. Idziemy cały czas lewą stroną. To zawsze gdzieś się dojdzie w labiryncie, wiecie? Dobra, i co? I to koniec? Halo? Co dalej? Czyżby to był koniec?
Nie do wiary, po prostu nie chce mi się wierzyć. Tutaj jest coś. Hmm. Musimy gdzieś niżej wskoczyć chyba. Znaleźć dziurę do dołu, bo inaczej nie da rady nic ogarnąć. A, tutaj jest, czyli do góry jednak. Dobra, idziemy do góry. I co w tej górze jest? Zejście w dół! Niesamowite. Tutaj, tutaj... Nie? Oż ty. Ta mapa jest naprawdę trolująca. Bo wydaje się, że już, już jest koniec, a to taka lipa. Dobra, przechodzimy dalej. E, cały nasz ten parkurek. Oż ty! Orzesz kurcze. Cyk, cyk, cyk. I teraz tak, chyba tam trzeba wskoczyć. Dobra. Trochę się zagalopowałem. Zagalepowałem. Yy, I co dalej? Ach, tutaj. Dobrze, dobrze, idzie nam. Kurczę, tu jak kolorowo, fajnie. Dobra. Cyk, wskoczyliśmy. Tutaj coś jest, tylko nie wiem, czy ja tam mam wskakiwać. Jak już robimy parkour, to zróbmy. Ewentualnie... O, jest! Świetnie. To jest pięćdziesiąty ósmy level. Dobra, tutaj jest pewnie slime. Okej, wiedziałem o tym. Domyśliłem się. O, kurczę, to jest jakby połączone dwa levele, nie? I co dalej? Halo, proszę państwa. Okej. Okej. Spadłem. Dobra, nie może być, nie patrzcie na to. Dobra, teraz tutaj wskakujemy. Teraz tu. Wow! Wow! Przejdę to? Nie gadaj, proszę. Co? Wróciłem z powrotem. Czekaj. Czy ja mam tutaj wskoczyć? Następnie tutaj. Następnie tutaj. Żeby zrobić to tutaj. I skorzystać z tego slime'a. Tak! O, jest! Świetnie. I teraz tak. Tu, tu i bęc jestem. Świetnie, dobra, tutaj mamy jakiś portal. Wskakujemy. Follow the arrows. Dobra, za... Co to jest? Follow the arrows. Ty, a jakbym wskoczył tam do któregoś levela, który... na którym jeszcze nie byłem, od razu. Hmm. Dobra. Ty, tu jest jakiś... Spróbujmy tu wskoczyć. O kurczę, to jest zrobione tak, żeby... Okej. Co? Gdzie jestem? Co to jest za miejsce? Proszę, czy ktoś mi może pomóc? Proszę państwa, nie wiem, gdzie ja jestem. Co ja mam tu zrobić? Halo, pomocy? Dobra, tutaj jest jakaś dziura. Okej. Super. pięćdziesiąty dziewiąty? sześćdziesiąty? Ej, czy mnie cofnęło? Bez kitu. Czekaj, follow the arrows.
A jak tam bym skoczył? A, dobra. Follow the arrows. Tu. Tu. I co dalej? Ty, coś zwaliłem. Nie, to jest coś źle. Za strzałką muszę iść. Okej, czyli mnie cofnie. pięćdziesiąty dziewiąty. Teraz tutaj. Follow the arrows. Arrows mamy tutaj. Później tu mamy przeskoczyć. Dobra, wskakujemy. Słuchajcie, przeskakujemy. Dobra, i teraz tak. Tu. I tu. Dobra, to nie było aż takie ciężkie, ale jak widzicie, trochę kłopotu nam zrobiło. Lecimy dalej. Przeskakujemy tu, tu. Hmm. Wpadłem. Nie gadaj, że znowu z tymi strzałkami. A jak? Kurczę. Dobra, wskakujemy tu. Cyk, cyk, dobra. Teraz tak, tutaj. I jesteśmy w tym, w tej wodzie. Nie! Co? No nie, dobra. <laughs> To jest ciężkie. To jest ciężkie, proszę państwa. To jest zbyt ciężkie, żeby to było zbyt łatwe. Nie, nie wierzę w to. Widzicie to? To, to coś mnie zrzuciło. Czy to on? Widzieliście to bardzo dobrze, na pewno. Eee, dobra, teraz uwaga, spokojnie, dobra. Cyk, cyk. Teraz, żeby tam nie wpaść, tylko hopsa, jest! Jest! I teraz tu, błagam, skończmy to, jest! Udało się, sześćdziesiąty trzeci level. Jezu, jakby mi znowu z tymi strzałkami kazało łazić, to bym się chyba wkurzył. Dobra, yy, czyli jest to jakieś drewienko takie okorowane. Tutaj i tutaj. Świetnie. Dobra, czyli zeskakujemy na dół. Hmm, tu. Czyżby to było rozwiązanie tej zagadki? Dobrze. Dobra, zróbmy to. Cyk. Ej, coś mnie tu przybloczyło. Ale spokojnie. Wierzę w siebie, wierzę w siebie. Cyk! Jest! Co dalej? Teraz tam skok. Jest skok tutaj. Teraz wypadałoby wskoczyć w to miejsce. Okej. Pięknie, pięknie. Okej. Wow, jest! Jest, jest, jest. Upsa! Upsi! Yy, dalej parkour się ciągnie. Czy ja cofnąłem się? Nie. Nie cofnąłem się, nie może tak być. Dobra, w dół spadamy, to się nie cofnąłem. Znowu lodowy, słuchajcie, która wam mapka się najbardziej podoba? Powiedzcie mi, bo jest kompletnie odjechane. Cała mapa, nie? Dobra, to tutaj skoczymy i tutaj jest. Dobra, teraz żeby nie spaść. Pięknie. Pięknie idzie, pięknie. Cyk, dobra. Co dalej? Teraz tam. A masz. Yeah!
Całkiem dobry jestem. Powiem wam szczerze, że się bardzo dobrze czuję na tej mapie. Okej, czy ja dam radę wskoczyć? Okej, jest. Jest, jest. Czyżby to było jakieś dziwne miejsce, o którym nikt nie, wie, nie wie? Wow! Tu jest mesa. Dobra, tutaj. Wskakujemy teraz w to miejsce, cyk, zrobione. Ej, to idzie normalnie jak... Dobra, dawaj, nie zginiesz. Wbijaj śmiało w lawę. Eee, dobra, bo ja, według mnie ta mapa jest ogólnie bardzo ciężka. Eee, jeśli chodzi o takie wymyślenie tej mapy, no to on popisał się chyba. Eee, co dalej? Czy ja wyszedłem stąd? Tak, z lawy i co dalej? Bo jak widzicie, tu coś jest, tylko jakby, czy naprawdę tam muszę wskoczyć aż? Okej, chyba tak będzie trzeba zrobić, wiecie? Tylko zrobimy to w taki sposób i bardzo blisko. Dobra. To jest chyba jedyne rozwiązanie, wydaje mi się, tego wszystkiego. No i tu jest całkiem, całkiem niefajnie, bo nie mogę tutaj wskoczyć. Ciągle spadam z tego bloczka. Hmm. No nie widzę tu innej opcji, nie? Żeby to zrobić. Więc wydaje mi się, że to jest najsensowniejsza z wszystkich opcji. Kurczę mać. Aj! Prawie, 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 prawie. Dobra, wiecie co? Spróbuję jeszcze tak zrobić. Czy, czy ja mam tam na końcu shifta kliknąć? Czy mam kucnąć? Nie, to od razu spadam. Więc to nie jest rozwiązanie. Kurczę. No dobra, udało mi się. Normalnie chyba z pięć minut. Słuchajcie, tu da radę wskoczyć, tylko żeby teraz nie spaść. I, i tutaj jest. Dobrze. Bardzo dobrze. Co to jest? A, to jest z Netheru. Okej. <laughs> Wystraszyłem się. Hmm, czy ja wróciłem? Czy co? Jak to wygląda? Czekaj, teraz tam wskoczyć? Okej, spadłem. I co dalej? Czy dam radę jakoś z powrotem wrócić tam? Dobra, jest drabinka, spoko. Ty. Czy ja tego nie mogę jakoś wykorzystać, żeby tam gdzieś wpaść? Jakoś? Ty. Dobra, zróbmy to tak. A! Nie, myślałem, że dam radę tam doskoczyć, po prostu się cwa cwania... cwaniakując, ale widocznie to nie jest do zrobienia. Lecimy tu, w to miejsce i teraz tak. Tu jest! Pięknie. Nede, nederowy. Nie nederowy, tylko endowy. Boże, ja się pomyliłem. Hmm. To było dziwne. Ale okej, niech będzie. Co ja mam tu zrobić dalej? Czy dam radę tu jakoś doskoczyć? Ty. Tu. Hmm. Teraz tam wypadałoby chyba. Dobra. Wow! Coś mnie przyblokowało główkę. Dobra, to zróbmy to szybciej troszkę. Nie. To musi być inaczej zrobione. To musimy tutaj wskoczyć. Później faktycznie będzie trzeba tutaj. Tutaj. Hmm.
Dam radę, matruner, wierzę w ciebie. Cyk. Dobrze. Skok tutaj, tutaj jestem. Pięknie. Teraz, aby tutaj nic nie, nie spartolić. Okej. I co dalej? Ja tu dam radę doskoczyć? Nie. Teraz tu, na te... Mm, no, okej. Slime mnie tutaj przytrzymał. Wskakujemy w to miejsce i zobaczcie, jesteśmy mega daleko. Dobra. Teraz tu i tu. Teraz na drabinki na stówę, bo jeszcze tutaj nie byłem. Okej. Co dalej? Czy ja dam radę tam skoczyć? Chyba tak trzeba zrobić. Dobra, coś tu się pojawi, czy co? Wow! Widzieliście to? Dosłownie na sekundę się pojawiło tylko. Jak to było zrobione? Dziwne. Mega dziwne. Dobra, wskakujemy tutaj, tutaj, na drabinki. Cyk. I teraz tu. Cyk. I teraz tak, patrzcie. Patrzcie na to proplace'y. Zobacz. Okej, jest! Zniknęło! Dobra, to było słychać dosłownie na sekundę. Ale udało się. Dobra, ciśniemy dalej, bo jak widzicie, mapka dalej jest do zrobienia. Co tu dalej trzeba zrobić? Tu chyba. Hmm, czyżby nie? Czyżby tak? Czyżby na pewno nie? Dobra, zrobimy teraz tak, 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 wskok. Hmm, teraz tutaj. Aj! Wow. Nie wiem, to jest, tutaj już jest coraz ciężej, wiecie? Tu jest coraz, coraz ciężej. Mi się zaczyna to nie podobać trochę. Trzeba by było wskoczyć może tu? Nie, to przecież bez sensu. Hmm. Poczekajcie. Jak widzicie, tu da radę wskoczyć. Że zrobimy tak. Tak, właśnie, tu trzeba podwójny skok może na slajmie. Zrobimy to? Cyk. Cyk. Nie, no jest za nisko, ewidentnie jest za nisko, więc pociśniemy jeszcze raz. No tu już jest, zaczyna być już coraz, coraz to gorzej. Hmm. Może wskoczyć tu, tu. Następnie... Nie. Co? To jest nie do zrobienia, halo. On! Oszalałeś! Dobra, wskakujemy jeszcze raz. Cyk. Dobra. Musimy się chyba lepiej wybić, wiecie? Okej, to jest do zrobienia. Damy radę, tylko jest bardzo ciężko. No, to jest do zrobienia. Patrz. Ja już teraz w tym momencie to robię. Przeskoczę to bez problemów. Tylko musimy tu stanąć. Cyk, cyk, cyk. I widzicie? Mamy to. Mamy to zrobione, ale co dalej? Czy w jakiś sposób dam radę doskoczyć tam?
No, zapowiada się ciekawie. O. Dobra, ale tutaj jest, wydaje mi się, możliwe. Dobra, świetnie. Teraz tu, tu jest git. I co, ja tam dam radę doskoczyć? To chyba trzeba na dwuskoku zrobić. Okej, wow! Było kozacko ciężkie. Dobrze. Cyk. Cyk. Dobra. Mamy złoto. Mamy złoto. Zdobyliśmy złoto, świetnie. No, ale gdzie diaksiory? Diaksiory, poproszę o diaksiory. Co dalej? Tutaj mamy do skoczenia. Dobra. Na slajmach się ogólnie ciężko skacze, jeśli nawet jest cokolwiek pod nim. Dobra, zróbmy tak. I tak, i tak. I tu. Dobra, wskakujemy teraz w to miejsce. Dobra, na slajmach nie jest tak łatwo. Okej. Dobrze. I teraz tu. I co dalej? Czy ja dam radę tam doskoczyć? Czekaj, musimy się skupić. Może tak. Nie, muszę na to wskoczyć i wtedy się odbijam tutaj. Dobra, więc ciśniemy jeszcze raz. Tylko na spokojnie. Na spokojnie, jak na wojnie. Cyk. Dobra, ej. Cyk, cyk. Okej. Wskakujemy na tego slajmika. Tutaj, tutaj jest całkiem ciężko teraz, więc muszę się uspokoić. Galaretka, żelek. Żelki zielone. Teraz tak, tu wskoczę i tu i jest! Udało się! Git! Sztosiwo, dobra, to tutaj jest coś do zrobienia. Tutaj chyba też podwójny skok. Teraz w to miejsce i jesteśmy w kolejnej map-, na kolejnej mapce. Tu wskakujemy chyba w dół, bo inaczej nie przejdziemy. Ale jak widzicie, jest tutaj do przejścia? Jest, dobra, tutaj mamy jakieś skałki. Eee, dobra, w dół. Dobrze. I przechodzimy portalem. Jajo! Wow, jak ja tam mam doskoczyć? Widzieliście to? Udało się! To było niemożliwe. Dobrze. Czyżbym musiał jakoś tu skoczyć? Kurczę, kaktusy. Czy na kaktusy? Hmm. Czekaj, tutaj. Dobra, to będą, będzie wyprawa po, na kaktusach. Dobra, i teraz tu. I teraz tu. I ostatni skok, błagam. Niech się uda. Niech się uda, świetnie. Jest! Przeszedłem. Najsiwo. Tralalilalo. Tralalilalo. Udało się. Co dalej? Czy jest tutaj jakaś wskazówka przynajmniej? O, przycisk znalazłem. Find the button! Jest. Redstone'owy jakiś świat. Hmm. Słuchajcie, musimy nacisnąć ten przycisk. Tylko zrobimy to tak. Tu. I teraz tu.
Okej. Sygnał jest. O, widzicie, ja nawet czekam na niego. O kurczę, on dalej leci! Nie! O, co to było? To było niesprawiedliwe, ja nie wiedziałem o czymś takim. On, ty oszalałeś! Dobra, zróbmy to szybko. Okej, okej. I teraz. Okej, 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 okej i jest! Pięknie. Wow, w lawie pływam. O nie, o nie. Dobra, co dalej? Jak jeśli w lawie pływam, to muszę tam chyba dopłynąć. Kurczę, trochę tracę czasu bez sensu. No ale damy radę bez tego wszystkiego. Dobra, do góry, do góry, do góry. Gdzie jest drabinka? Gdzie jest ta drabinka, którą widziałem przed chwileczką? Jest tutaj! Mamy cię, drabinko. Dobra, ogień mnie nie pali już, ale mamy dalej na ekranie, więc bardzo niefajnie. Mi zasłania pół ekranu. Nie! Błagam cię, ogniu, zejdź ze mnie. Dobra, teraz tak, tu... Wow. Patrzcie, od skoku zabrało mi tego ogień. Kozacko, dobrze, czyli lecimy w to miejsce, pyk, pyk, pyk. No i jest ładnie zrobione. Nie, jest niezrobione. Czyżbym tam musiał? Yy, tutaj? Yeah! Oh yeah, dobrze. Mamy dalej jakieś betonowe rzeczy. Myślałem szczerze, że ta mapka skończy mi się szybciej, że będzie troszkę łatwiejsza już przy końcu. Już tu zaczyna być troszkę ciężej. Eee, więc w takim razie spróbuję to przejść do końca. O nie. O nie, dobrze. Pyk tu. O, spadłem. Jeszcze na sam koniec. Świetnie, świetnie. Normalnie debeściak. Dobra, wskakujemy tutaj. Tutaj i co dalej? Teraz tam jakoś doskoczyć. Hmm. Tu. I slajmy. Slajmy moje ulubione. Jest. Pięknie. Nie spodziewałem się tego, szczerze powiedziawszy, ale udało się. Udało się to zrobić. Teraz tam doskoczyć tylko. Jest już no, normalnie na jedną krateczkę, nie? Brakowało, mało brakowało. Hmm. Wiecie, że zwaliłem to? Ja muszę jeszcze raz to przejść. Tu? Nie, tu. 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 Później wskakujemy w to. Znowu na tym slajmiku. I teraz tak, muszę doskoczyć chyba tam. Zrobię to. Jest! Pro player normalnie, pro player. Dobrze, co dalej tutaj? Ej, ja szybko zrobię ten parkour całkiem. Dobry wynik będę miał. Przechodzimy jeszcze raz, patrz. Tu, tu, tu i tu. I bęk, mamy zrobione. Czy tutaj było przejście po prostu? Chyba było przejście. Hmm. Ciekawe, ale w sumie ja bym tutaj nie wszedł. Co dalej robić? Co dalej robić? Nie gadaj, że tutaj jest slime. Wiedziałem! Wiedziałem, że tu by... On mi zrobił slime'a i jeszcze mnie popchnął.
Dobra, ciśniemy do końca tą mapeczkę. O tak. I tu, i w to miejsce. Pięknie. Patrzcie, jestem normalnie pro player. Pro player. Dobrze. Teraz to, to, to mamy zrobione. I teraz tak, czy ja dam radę tam doskoczyć? O, jest! Dobra. Przycisk. Co z tym przyciskiem? Rozwaliły się drzwi, spoko. Dobra, wlatujemy dalej. Cyk, w to miejsce. Pewnie to możemy skorzystać z tego, czy nie? Hmm. Czy ja dam radę tu doskoczyć i tam na to? Jeśli tak, no to jesteśmy uratowani. Czekaj, muszę sprawdzić każdą, którą stronę się otwiera. Powiedz, że w dół. Nie. No dobra, zróbmy to inaczej. Czy dam radę tak to zrobić? Chyba nie. Ale co dalej? To jest już zagwozdka. Okej, tam chyba dam radę doskoczyć, więc spróbujemy to zrobić. Tylko na dwuskoku. Cyk, cyk, jest. Okej. Teraz na to, na spokojnie i mamy już kolejny jakiś dziwny świat. O! Spadłem. Niedobrze. Ej, lawa! Lawa mnie podpaliła. Okej. Robimy jeszcze raz to. Skok. Tutaj chyba też na podwójnym jest. Tutaj też na podwójnym. Okej. Dobrze, że nie ma żadnych sto osiemdziesiąt, bo po prostu bym spadał non-stop. Wow. Dobra, to jest niesamowite. Patrzcie, tam już chyba finał widać. Dobra. Eee, jest kozacko. Kozacko. Tu wchodzimy na samą górę? Nie gadaj. Na samą górę, tak? Dobra, czyli ja tutaj już byłem. Czy ja muszę tu wskoczyć i tu, i tu, a następnie tu, i tu, i tu, a potem tam? Chyba tak trzeba zrobić. Ładny parkurek. Teraz właśnie mamy jakąś wielką, wielką do góry wieżyczkę ze stone'a. Eee, I chyba nie jest tak ciężko. O, bałem się, że spadnę. Jak to dalej ma iść? Gdzie mam iść? Proszę po pomoc. On, nie żartuj sobie ze mnie. Tu nie. Hmm. Dobra, spróbujmy tam skoczyć z powrotem. No dobra. Tu widzę pnącza. Czy ja dam radę coś z tymi pnączami zrobić? Tego nie wiem, ale ciśniemy może w drugą stronę. Może podskoczymy sobie tu. Okej, wow. Jestem nad, świetnie. Teraz tu, te pnącza to już są do zrobienia. Okej. Lecimy jak burza.
O. Tutaj pajęczynkę, ale pajęczynki nie chcemy używać, wchodzić w nią. No dobra, i koniec? Proszę, powiedzcie, że to koniec. Już nie chce mi się tego przechodzić. O, o. Hmm. Dobra, i tu, tylko jakby, jakbym teraz spadł, to jest kaszana kompletna. Bo nawet nie pamiętam, jak się wchodzi drugi raz tutaj. Okej. Jesteśmy mega wysoko. Mega, po prostu... Czy ja bym po prostu dał radę tam przeskoczyć i już? Nie, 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 nie każcie mi tutaj aż tak biegać. Moi drodzy, on, drogi on. Uspokój się. Hmm. Dobrze, teraz to. To będzie skok. Pa, zwalę! Wiedziałem! Ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle, bo... Bo całkiem bli- blisko skończyłem. To jest akurat, akurat chyba tak zrobione, że... O kurczę. No spokojnie, teraz tu i... No nie! O! Teraz na te drewno wskoczyć. Wow! Wskoczyłem! Dałem radę! Nie, nie dałem rady tym razem. Ale dobrze idzie, fajnie tu. Czy jest jakiś skrót, czy nie? Wow, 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 wow! Dobra, wiecie co? Cięcie! Rozumiecie, to ja wskoczyłem tutaj i spadłem i musiałem całość przechodzić od nowa, bo jeszcze się stoczyłem i jestem o, tam o gdzieś skończyłem. Nie, tu jest po prostu zabójczy rejs, nie? Ja w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że ja doszedłem do tak daleko, e, ale w każdym bądź razie dam radę, nie? Dam radę, nie poddam się, nie poddam się, dokończę to, co on chce, żebym miał ładne włoski kolorowe, żółte. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Jak widzicie, w ogóle tak wygląda mapa, którą mamy od... żeby przejść. O nie, o nie, o nie! Błagam, błagam, czy to koniec? Dobra. Okej, jest! Nie gadaj, że jeszcze to mam poprzechodzić. Dobra, ale tu już jest... Nie ma... Nie ma dramatu, że tak powiem. Dobra, wskakujemy po tej stronie. W ogóle na lianach się ciężko obraca, więc trzeba to zrobić bardzo, bardzo umiejętnie. Eee, ja to zrobię teraz. Chyba nie wiem, czy dam radę. Mhm. To będzie bardzo, bardzo ciężkie, ale zrobimy to w taki sposób. I kurczę nic. I kurczę nic. Dobra, ciśniemy. I tu da radę, patrzcie. I tu... Nie. No na samej końcówce? Słuchajcie. Eee! No na samej końcówce, ja wierzę w siebie normalnie. Tu. I tu. Jest to ciężkie do zrobienia, ale jest Jest! Gościu, jesteś kozacki? Wow, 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 wow. Wow, nie! To ja nie zrobię tego. Nie zrobię tego, nie zrobię. Przysięgam wam, że ja tego nie dam rady zrobić. Raz mi się udało tylko przekręcić, ale tam już dalej... O, dobra, idzie coraz lepiej. Wow, dobra. Wow, patrz! Nie, na samym dole jestem. Kurczę. Dobra. Jest! W końcu! Udało się. Jestem na samej górze i co dalej? Strzałka. Tam mam nie wskakiwać? Nie gadaj, proszę. Proszę, nie gadaj. Okej. Jestem. Wesoły Romek. Mam na przedmieściu domek. Strzałka. I koniec. Proszę, powiedzcie, że to koniec. Co ja mam tu zrobić? Ja muszę tam się przedostać. Nie. Hmm. On. Nie, nie wierzę w to. Wiecie, że ja muszę powtarzać to? Rozumiecie to? To jest po prostu szczyt chamstwa. Nie wierzę w to. Rozumiecie, że jeszcze raz przechodziłem całą tą, te drzewko? Drzewko finałowe. Uwaga! Teraz próbujemy! Tak! Leć, Adam! Leć! Adamie. Dobra. Tu i tu. Jest! Tak jest! Udało się! Jestem wolny! Słuchajcie, jestem wolny. Udało mi się przejść całą tą mapkę e, od on. Wow! Co to jest? Jakaś jaskinia? Czy ja mam dalej tam schodzić? Dobra, zobaczymy później, słuchajcie. Moi drodzy, mamy złoto, więc... Jest! Udało się! The end! Dobra, moi drodzy, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że od następnych filmów będę miał żółte włosy, więc widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Zapraszam również do sklepu. No i na drugi kanał. Do zobaczenia, pa pa!